All right, so good morning, everyone. Uh, nice to see you all here.
Dzień dobry, witam wszystkim.
My name is Caroline.
Miło mi Państwa widać.
I'm an assistant professor at the University of Amsterdam.
Mam na imię Caroline i jestem adiunktem na Uniwersytecie w Amsterdamie.
And today I'm here to talk to you about social robots in the lives of children.
Dziś będę mówić o robotach społecznych w życiu.
So uh, let's go ahead. I'll talk in English. I'll try to be slow such that the interpreters can keep up with me.
W życiu dzieci. Postaram się wolno mówić, tak żeby wszystko mogło zostać przetłumaczone.
If you have any questions later, just ask me.
I oczywiście chętnie odpowiem na pytania później.
So let's start all the way at the beginning, right?
Tak więc zacznijmy od początku.
What are social robots anyway?
Czym są w ogóle roboty społeczne?
Well, broadly speaking, there's three kinds of social robots.
Ogólnie rzecz biorąc, mamy trzy rodzaje robotów społecznych.
First, we have mechanomorphic robots.
Przepraszam, robotów.
And these are robots that basically resemble machines.
Mamy roboty mechanomorficzne.
And Cosmo here, all the way on the left, is a perfect example of this category. Cosmo resembles a little excavator, and you ba- can basically play games with it using these blocks, which it can stack, et cetera. Then we have uh, zoomorphic robots, which resemble animals.
Następnie mamy roboty zoomorficzne, które przypominają zwierzęta.
And Pleo, the little dinosaur robot, is a perfect example of this category.
Proszę spojrzeć na dinozaura, którego tutaj Państwo widzą.
Uh, Pleo is a robot that you need to raise, you need to feed it, and you need to teach it how to do things.
To robot, którego trzeba karmić, którego trzeba głaskać i tak dalej.
And that can really take some time and effort, as one of the professors in my department uh, experienced.
Wymagają często zaangażowania ze strony dziecka.
She took this robot home for a couple of week, weeks once to, uh, to try to test it.
Dziecko może takiego robota zabrać do domu i tak dalej, na testowanie.
And in the end, she just turned it off completely because it drove her crazy. She didn't have any alone time anymore because this robot would even follow her into the bathroom.
Pamiętam zresztą, że moje dziecko zabrało takiego robota na testowanie i w końcu trzeba go było wyłączyć, dlatego że robot doprowadzał dziecko do szału.
And then the third category is anthropomorphic robots. These are robots that resemble machines, as you see, and these robots are often able to engage with you in a verbal interaction.
I w końcu mamy roboty antropomorficzne, czyli roboty, które wchodzą w interakcję werbalną z danym dzieckiem.
So this is just to show you that there's a variety of robots that all look different.
Ogólnie rzecz biorąc, istnieje kilka rodzajów robotów, a roboty mają różnego rodzaju umiejętności.
These robots also have different capacities, and therefore it's difficult to define what a social robot is based on how it looks or what it does.
W zależności od tego, jak wyglądają, czy też co robią.
So if not based on appearance or capacities, then when is a robot considered social?
No więc w każdym razie, kim jest robot społeczny?
Well, according to uh, Lee and colleagues, a robot can be called social if it is autonomous, if it's able to interact not only with people, but also with other robots and its environment, if it adheres to the norms that rule human behavior, if it is intelligent, if it automatically is able to detect people based on sensory recognition, and if it both expresses and understands human emotion.
Według Lee i wspólników roboty społeczne to autonomiczne roboty, które są zdolne do interakcji i komunikacji między sobą, z ludźmi i ze środowiskiem do zaprojektowań, oraz są zaprojektowane do działania zgodnie z ustalonymi normami społecznymi i kulturowymi. Głównym wymogiem stawianym takim robotom jest inteligencja. Powinny one również rozpoznawać obecność człowieka poprzez wzrok, dotyk i dźwięk, używać ruchów fizycznych i gestów, wyrażać lub odbierać emocje.
Well, that's quite some requirements to being social, right? Um, however, to date, most social robots are still really quite limited, uh, contrary to media depictions, I'd say.
Niemniej jednak robotów społecznych nadal jest niewiele.
And to demonstrate this to you, I brought a little uh, clips from our uh, own robot in our lab.
Proszę spojrzeć na przykład na slajdzie. Pokażę Państwu też robota z naszego laboratorium.
So let's have a look.
I can't connect to the network. I can't connect to the network.
So it's unable to connect to the internet network.
Tak więc
Other problems?
Hello, I am going to stand up.
robot przed chwilą zapowiedział, że wstanie, a wcześniej miał problem z podłączeniem się do sieci.
So it said I'm going to stand up, not gonna happen.
And not only standing up, but also remaining on its feet is a little difficult still.
Robot wstaje, ale jak widać ma z tym niewielkie problemy.
Yeah, quite sad. But you're, it's able to get up now, though, so that's good.
Ale w każdym razie proszę zobaczyć, mimo że się przewrócił, to jakoś uda mu się wstać.
But um, yeah, you'll agree with me, I think, that if this is difficult for current social robots, then these expectations are a little, a little bit too high, really.
Tak więc generalnie rzecz biorąc, sytuacja nie jest zbyt łatwa dla obecnych robotów społecznych.
So what if social is then not determined on the technological capacities of robots, but rather based on the user's response?
Ale co, jeżeli społeczność to nie czynnik determinowany, czy też nie cecha determinowana przez technologię, a, ale przez
Um, that's what Amy van Wijnsbergen proposed when she defined social robots as robots that are perceived to be social. So here the focus is not on the technological specifications of these robots, but rather on their perception of the user to use
percepcję ich jako roboty społeczne. Czyli nie chodzi o to, że z punktu widzenia technicznego przypominają one człowieka, ale raczej wchodzimy z nimi w paraludzką interakcję.
Well, this is certainly a more realistic uh, definition to use.
To definicja bardziej realistyczna niż ta poprzednia.
However, uh, Kate Darling and colleagues investigated how people respond to a Roomba robot, which you see uh, here on the screen.
Natomiast z drugiej strony Darling i wspólnicy badali, w jaki sposób ludzie reagują na roboty społeczne, takie jak na przykład odkurzacze.
So this is basically a robotic vacuum cleaner without any social skills whatsoever.
Przepraszam, na roboty niespołeczne, takie jak na przykład odkurzacze.
And in her study, she still saw that people named these robots, they talked to it extensively, and they feel bad for it when it, for instance, gets stuck under a couch.
W badaniu okazało się, że mimo że były to roboty niespołeczne, ludzie nadal na przykład mówili do takiej rumby, którą widzimy na slajdzie.
Ah, exactly, yes, exactly.
Nadawali im imiona i tak dalej.
So we do this all the time in our lives, correctly.
Tak więc zawsze nadajemy imiona, powiedzmy, przedmiotom, robimy tak ogólnie rzecz biorąc, bo to nasz przedmiot.
Um, but so if sociality is in the eye of the beholder, right, then basically any robot or any object, a car, could be termed social.
I w związku z tym każdy przedmiot może stać się w naszych oczach społeczny.
So what I'm speaking of when I speak of social robots are robots that are primarily made for interactions with people.
Tak więc roboty społeczne być może są po prostu robotami, które wchodzą w interakcję z człowiekiem, a raczej ich pierwotną, pierwotnym przeznaczeniem jest wchodzenie w interakcję z człowiekiem.
So I understand social robots to be robots whose primary purpose is to speak to people or to interact with people, rather than, for instance, to do chores or work in a factory. So this definition also clearly distinguishes between, on the one hand, social robots and on the other hand, functional robots.
Tak więc ta definicja, pierwotność przeznaczenia odróżnia roboty społeczne od niespołecznych.
But we're here today to talk about children, so let's do so.
Ale wróćmy do tematu dzieci i ich interakcji z robotami.
Um, children will, in the near future, increasingly encounter social robots in their daily lives.
W niedalekiej przyszłości dzieci będą miały coraz więcej styczności z robotami.
And we know that children tend to think of such robots as potential friends.
Wiemy, że dzieci postrzegają tego rodzaju roboty, czyli roboty społeczne, jako potencjalnych przyjaciół.
And there's a couple of reasons for this.
Dlaczego?
First, children have strong anthropomorphic tendencies, which basically means that they see human everywhere in their surroundings.
Przede wszystkim dzieci mają pewnego rodzaju tendencje antropomorficzne i to bardzo mocne.
Adults do this too, as we just saw from the Roomba uh, research, but children have a much stronger tendency to do this.
Innymi słowy, postrzegają wszystko jako coś antropomorficznego. Oczywiście dorośli też to robią, przykład z Roombą, ale dzieci postrzegają świat dookoła z ludzkiego punktu widzenia bardziej niż dorośli.
So they basically interpret their surroundings in human-like terms, and therefore also relate to social robots as if they're relating to a peer, to a human.
Czyli innymi słowy odnoszą się do wszystkiego, co je otacza, jak do człowieka.
Uh, second, children find it hard to distinguish between what is real and what is not, um, at least until the age of eight to nine years old.
Po drugie, dzieci nie odróżniają, czy też trudno im rozróżnić, co jest prawdziwe, a co jest nieprawdziwe.
This is, for instance, demonstrated by the fact that in this age range, children start to understand that uh, Santa Claus is not real, but when they encounter Santa Claus in a shopping mall, they will still be very excited and nervous for that.
Na przykład w pewnym momencie dzieci dowiadują się, że święty Mikołaj nie istnieje, ale nadal, kiedy spotykają świętego Mikołaja w sklepie, wydają się w niego wierzyć, czy też traktują go jako coś prawdziwego.
And this is because they are still not very able to distinguish between their fantasy on the one hand and reality on the other. Uh, third, and not unimportantly, uh, adults um, also present social robots to children as potential friends.
Po trzecie, dzieci
And so it's little surprising that children then interpret them as such, right?
spotykają się z pewną prezentacją robotów e, jako przyjaciół.
Now, the question is whether it's a good or a bad thing that children have this social response to robots.
Tak robią dorośli. Dorośli przedstawiają roboty jako przyjaciół wobec dzieci i pytanie, pytanie
And some scholars argue um, that it's a good thing, even stating sometimes that to promote the welfare of children effectively, some degree of bonding between the robot and child will have to occur.
należy zadać, czy tak trzeba, czy to jest właściwe postępowanie. Ale w każdym razie niektórzy naukowcy mówią, że aby skutecznie promować dobro dzieci, pewien stopień więzi pomiędzy robotem a dzieckiem będzie musiał kiedyś wystąpić.
And indeed, it seems that the emergence of social relationships between children and robots can be beneficial to the use of robots uh, in societies.
Czy taka rodzaju więź może być korzystna dla dzieci? Czy możemy używać robotów w społeczności?
So, for instance, scholars have investigated whether we can use social robots in hospitals to accompany children who have cancer during their treatment, and more specifically when they have to go, uh, uh, have to undergo uh, radiation therapy.
Były badania na ten temat, czyli innymi słowy badano, czy na przykład roboty mogą być używane w szpitalach podczas leczenia dzieci. W szczególności, kiedy dzieci muszą być poddane radioterapii.
So during this specific treatment, parents are not able to stay with children in the room, but a robot is able to do so.
Tak więc roboty mogły zostać z dziećmi w danej sali czy w danym pokoju, bo inny człowiek, inny dorosły czy nawet dziecko nie może pozostawać w pomieszczeniu, które jest poddane promieniowaniu.
And when children consider this robot that accompanies them uh, a friend, it can offer them more effective social support during this treatment. Another setting in which it may be beneficial for uh, children to see robots as friends is education, because there are some studies that um, suggest that if children feel a kind of friendship to a robot, they learn more effectively from this robot skill.
Gdzie jeszcze przydają się roboty? W edukacji, w nauczaniu. Istnieją badania, których wyniki sugerują, że jeżeli dzieci czują przyjaźń z robotem, uczą się łatwiej.
But let's also have a look at the other side of the coin, because there's also scholars that are quite concerned actually about this um, tendency that children have to see robots as friends.
Ale spójrzmy na drugą stronę medalu. Niektórzy badacze mówią, że
Um, for instance, Sherry Turkle, who argues that social robots are seductive and offer the wrong payoff, the illusion of companionship without the demands of friendship, and the illusion of connection without the reciprocity of a mutual relationship.
Turkle uważa, że roboty są uwodzicielskie i oferują niewłaściwą zapłatę, iluzję towarzystwa bez wymagań przyjaźni, iluzję połączenia bez wzajemności wzajemnej relacji.
Scholars have, for instance, argued that um, child-robot relationship formation may have negative consequences for the child when a robot breaks down or when it's taken away from a child.
Poza tym niektórzy twierdzą, że interakcja z robotem może mieć niewłaściwy wpływ na dziecko, kiedy na przykład robot się zepsuje.
So, for instance, imagine uh, that a child has ended their hospital stay, so they go home, um, and they have undergone this treatment together with a robotic friend.
Proszę sobie wyobrazić, że dziecko na przykład wychodzi ze szpitala, idzie do domu, przechodziło leczenie przez, prze, przepraszam, z robotem i nagle musi opuścić swojego przyjaciela robota.
Then at the end, uh, when they leave the hospital, they also have to leave their robot behind. And these robots in such applications are often programmed to really encourage children to think of them as human-like peers.
Istnieją programy i istnieją te, takie, takiego rodzaju gry, które sugerują, że roboty naprawdę mają e, tożsamość i naprawdę są ludzkie.
So they, for instance, pretend to have a personality and to actually care for the child. Now, you can imagine that due to this, for children, it really feels like they then have to leave a friend behind.
Tak więc proszę sobie wyobrazić, że dane dziecko zaprzyjaźnia się z robotem i nagle musi tego robota opuścić.
So they suddenly just do not see this friend anymore, which can be quite distressing.
Nagle zdaje sobie sprawę z tego, że musi się pożegnać ze swoim przyjacielem.
Um, also imagine that the child is undergoing treatment and in The middle of this treatment, their robotic friend breaks, and they have to suddenly go for the rest of it alone.
Albo na przykład w trakcie leczenia przyjaciel po prostu się zepsuje.
It can be quite emotional to them.
Tego rodzaju przeżycie może być bardzo emocjonalne.
Um, also, some scholars have warned that um, under some circumstances, some children uh, may start to prefer playing with robots over playing with peers.
Niektórzy badacze ostrzegają również, że w niektórych przypadkach dzieci mogą zacząć preferować grę czy zabawę z robotami, a nie z rówieśnikami.
This picture is from a, from research that is currently going, going on in the Netherlands, uh, where they're investigating uh, the use of social robots in primary schools.
To akurat zdjęcia z badania w Holandii, gdzie badano użycie robotów w szkołach podstawowych wobec dzieci, które były nękane.
And these robots are used as a confidant for bullied children. Um, so what happens then if a bullied child can confide in this robot, but at a certain point starts preferring to play with this robot in break time rather than play with their peers?
Tak więc proszę sobie wyobrazić, mamy dziecko, które jest nękane, gdzie, którego dotyka bullying
That could harm their development of social skills and further um, deteriorate their social situation.
i nagle dostaje robota. Oczywiście zwróci się ze wszystkim do robota, będzie chciało się bawić z robotem, a nie ze swoimi rówieśnikami.
Also, uh, most people would agree that if a child tells to a robot about a bullying experience, their teacher should know about this in, able to, in order to be able to step up and do something about bullying.
Poza tym większość zgodziłaby się, że jeżeli dziecko opowiada robotowi na przykład o bullyingu, o nękaniu, tak naprawdę nauczyciel powinien coś z tym zrobić.
Uh, but what if a child tells about a bullying experience to a robot in private and expects their robot friend to keep this a secret?
Ale jak dowiedzieć się o bullyingu, jeżeli na przykład dziecko zwierza się w sekrecie robotowi?
Then when the teacher suddenly knows that the child told this to the robot, the child can actually feel uh, kind of betrayed, which may cause emotional harm as well.
Tu pojawia się pytanie na przykład obserwacji czy nagrywania ze strony robota i tego, że nauczyciel może od robota dowiedzieć się, że dziecko się skarżyło.
Also, um, if robots need to store information that children tell them during these conversations, this of course raises privacy issues and the risk of this information being used for the wrong purposes and by the wrong people.
W takim przypadku z drugiej strony pojawia się kwestia prywatności. Dziecko może się poczuć zdradzone, bo w końcu zwierza się komuś w sekrecie. Istnieje również niebezpieczeństwo wycieku danych do niewłaściwych osób.
And finally, um, scholars have voiced the concern that uh, children will develop master-servant relationships with robots.
W końcu pojawia się, pojawia się obawa, że dzieci rozwiną relacje z robotem, które to będą relacjami powierzchownymi.
That is to say, children tend to see robots as friends, but at the same time they can tell these robots what to do, right? They are kind of the boss in this relationship. And so the worry is that at a certain point, if children in the future get used to these robotic relationships, they may start to display this behavior in peer friendships as well.
A poza tym e, pojawia się również obawa, że taka relacja może być relacją pan służący, czy też szef i ktoś, kto wykonuje polecenia, a takie z kolei zachowania mogą znaleźć przełożenie na prawdziwe relacje społeczne.
So they may get less used to situations in which they have to negotiate about decisions, and therefore their bossy behavior toward robots may spill over to their relationships with peers.
Tak więc mamy dziecko, które jest szefem i które rozkazuje robotowi. Pytanie pojawia się, czy tak nie będzie robiło w stosunku do swoich rówieśników.
Uh, now, of course, one could wonder whether we should really be so worried, right? Because there's always worries every time a new technology is introduced into children's lives, we are worried what it may do to them.
Czy powinniśmy się rzeczywiście aż tak martwić? Za każdym razem, kiedy pojawia się nowa technologia dedykowana dzieciom, martwimy się.
For instance, when the Tamagotchi first came on the market, uh, people were really worried that this would ruin children's uh, sense of consequence.
Na przykład, kiedy pojawiły się Tamagotchi, ludzie bali się, że tego rodzaju Tamagotchi, ponieważ się resetuje, może źle wpływać na poczucie konsekwencji dzieci.
Because the Tamagotchi can be reset. Every time it dies, you can press the reset button and it comes to life again. And there were great worries that this would ruin children's sense of like the severity of these consequences in real life.
Tak więc dzieci nie będą znały tego sensu konsekwencji zaniedbania danego zwierzęcia i taka sama zresztą przygoda miała miejsce w przypadku kolejnych zabawek, na przykład Furby, które to znowu miały generować podobny efekt.
Also, the same with the Furby, uh, which is often considered the first prototype of a social robot. People were really concerned what happens when children get attached to these Furbies and then the Furby breaks. Now, the current situation, uh, I mean the current generation who grew up with these technologies seems to be fine.
And I can speak from personal experience in that sense.
Z osobistego doświadczenia e, miałam Tamagotchi, dobrze sobie radzę, wszystko jest ok.
I have a Tamagotchi and I'm fine. So you could say, should we really be so worried about robots, right?
Mogę powiedzieć, że rzeczywiście to nie rujnuje życia ani żadnego poczucia konsekwencji.
Is that really necessary? Well, we're not sure yet, but at least there's two difference, uh, two important differences between social robots and these technologies.
Jak to ma się e, wobec robotów społecznych?
First, robots are able to engage children in verbal interactions, and therefore the interactions that children have with these robots, as well as the relationship they develop with them, are much uh, more similar to peer friendships, and therefore can have a different influence on children.
Roboty społeczne wchodzą w werbalną interakcję z dzieckiem. W związku z tym relacja, którą nawiązują z dzieckiem, jest o wiele bliższa relacji dziecko-dziecko niż tego rodzaju technologie, które pokazuję na slajdzie.
And second, uh, robots can actively encourage the emergence of child-robot relationships through conversations, among others.
Poza tym roboty mogą aktywnie wzmacniać czy też zachęcać dziecko do interakcji.
Um, and therefore, um, as opposed to these attachments that children uh, form with, for instance, their Furby, child-robot relationships are not only based on the child's fantasy, but also on robot's
Czyli tu na przykład na slajdzie widzimy z, y, więź dziecko-robot, której jest, wychodzi ze strony dziecka, ale z drugiej, w przypadku robotów społecznych jest to też wola robota.
Now, luckily, all is not lost, um, because one thing that may help
Na szczęście jeszcze nie wszystko stracone, ponieważ możemy spróbować ograniczyć te negatywne skutki relacji dzieci z, robot, z robotem przez przejrzystość. Opracowano takie zasady odpowiedzialne robotyki i określono, że roboty są wyprodukowanymi przedmiotami i maszynami, które powinny być przejrzyste, dlatego że ludzie byli, byliby lepiej wtedy w stanie zrozumieć, czym są roboty społeczne, czym one nie są, co potrafią zrobić, a czego nie potrafią.
robots are
I będzie to prowadziło do nieco bardziej realistycznych oczekiwań od samego początku i będzie w stanie ograniczyć te zagrożenia, o których wcześniej wspominaliśmy. To wezwanie do transparentności również można znaleźć w deklaracji o odpowiedzialnym tworzeniu sztucznej inteligencji, a także w ustawie o sztucznej inteligencji Komisji Europejskiej.
ineffective in changing children's responses to social robots.
Natomiast musimy też wyjaśnić, że w jednym z naszych najbardziej uderzających odkryć jest to, że dzieci wytrwały w swojej animacji i antropomorfizacji tych humanoidalnych robotów nawet wtedy, gdy mogły wyłączyć tego robota, mieć nad nim pełną kontrolę.
For instance, uh, Turco and colleagues reported that even when they could explain to children the mechanic uh,
Mimo wszystko dzieci nadal myślały o tych robotach jako o istotach żywych, jako o e, człowieku. Nie były w stanie zdemistyfikować tej maszyny.
In addition, if children
I dodatkowo, jeżeli dzieci będą postrzegały roboty jako swoich przyjaciół,
in order to, for robot applications in society
jeśli będą musiały to zrobić, żeby zastosowanie takich robotów społecznych mogło odnieść sukces w społeczeństwie, to musimy się zastanowić, czy takie przejrzyste podejście do robotów społecznych nie zakłóca nam skutecznego wykorzystania robotów w ogóle w całym społeczeństwie.
really quite scarce,
Ponieważ tutaj badania na ten temat są w dość ograniczonej liczbie, nie mamy odpowiedzi na te wszystkie pytania, więc z moimi koleżankami i kolegami podjęliśmy takie wysiłki, żeby zobaczyć, czy przejrzystość stosowania robotów społecznych wpływa na to, jak dzieci je postrzegają i jakie tworzą z nimi relacje.
Studies in which
Dlatego zrobiliśmy trzy badania eksperymentalne. Dzieci w wieku siedmiu do dziesięciu lat wchodziły w interakcję z robotem, mogły z takim robotem krótko porozmawiać albo w szkole, albo w muzeum i w ramach każdego badania dziecku podawano przejrzyste informacje na temat tego robota, a druga grupa kontrolna otrzymywała informacje neutralne, niezwiązane z robotem. Po tej interakcji dzieci wypełniały kwestionariusz i w ten sposób mogliśmy zmierzyć, czy dzieci, które otrzymały przejrzyste informacje na temat robota, myślały o nich inaczej niż dzieci z grupy kontrolnej, które takich informacji nie otrzymały. W ramach pierwszego eksperymentu ja siedziałem z dziećmi w trakcie tej interakcji z robotem i przedstawiałem im informacje albo przejrzyste, albo informacje neutralne. Tutaj pokazuję na ekranie, jak te informacje wyglądały. Połowie dzieci powiedziałam, że historia, którą odpowiedział Nao, została zaprogramowana w komputerze, ponieważ robot jest w stanie powiedzieć tylko to, co ma zapisane komputer, że jest to urządzenie mechaniczne i nie ma cech ludzkich. Natomiast w drugim warunku eksperymentalnym opowiedziałem dzieciom coś neutralnego, niezwiązanego z robotem. Powiedziałem im coś o bajkach, o postaciach, które pojawiają się w bajkach, a więc informacja z jednej strony przejrzysta, z drugiej strony neutralna. W drugim eksperymencie też mieliśmy podawanie informacji przejrzystych lub neutralnych, ale tym razem to nie ja mówiłam, tylko robot opowiadał o sobie. A więc w trakcie rozmowy robot wyjaśniał połowie dzieci, że jest maszyną z ograniczonymi technologią możliwościami.
Since the information being provided in this
Ponieważ ta informacja w ramach tego badania była dokładnie taka sama jak informacja, którą ja podawałem w poprzednim badaniu, to badanie miało na celu e, sprawdzić, czy roboty mogą podawać takie przejrzyste, jednoznaczne informacje same o sobie w sposób skuteczny.
exist today uh, are often still quite limited.
Mamy teraz dość ograniczony zestaw robotów, które są dostępne, więc one nie są w stanie jeszcze podejmować niezależnej interakcji z dziećmi. Dlatego są to najczęściej roboty, które są ręcznie kontrolowane przez ludzi podczas interakcji z dziećmi. I w ramach tego trzeciego badania chciałem zobaczyć, czy dzieci inaczej zareagują na roboty, czy będą o nim, o nich inaczej myślały, kiedy będą o tym wiedziały. I połowie dzieci wyjaśniłam, na czym polega to ręczne sterowanie robotem. Wyjaśniłam, że w trakcie tej interakcji z robotem ja będę nim sterować z mojego laptopa z pewnej odległości, że powiedziałem, że robot nie jest w stanie sam z nimi rozmawiać, że ja będę naciskał, naciskała przycisk za każdym razem, kiedy robot będzie miał coś powiedzieć i że muszę też uruchomić program komputerowy, zanim dzieci zadadzą pytanie temu robotowi, ponieważ w tym programie są zapisane wszystkie odpowiedzi, które robot zna, a więc całkowita demistyfikacja. Co się okazało? We wszystkich tych badaniach okazało się, że dzieci, które otrzymały przejrzystą informację na temat robota, miały bardziej realistyczną percepcję robota w porównaniu do dzieci, które otrzymywały informacje neutralne, dzieci z tej drugiej grupy.
As a living being.
Dzieci myślały o robotach jako mniej o istocie żywej, mniej o człowieku i mniej o, jako o kimś, kto jest podobny do nich. Dzieci, które otrzymały informacje przejrzyste, były bardziej krytyczne, jeśli chodzi o potencjalną przyjaźń z robotem, czuły mniejszą bliskość z robotem i trochę mniej mu ufały niż dzieci w grupie kontrolnej. W tym samym czasie ani bliskość, ani zaufanie całkowicie nie zaniknęły po otrzymaniu tych informacji, więc te informacje zupełnie nie zapobiegały temu, żeby dzieci postrzegały robota jako potencjalnego przyjaciela, ale sprawiły, że podchodziły do tego nieco bardziej krytycznie.
So there's two main messages.
Tutaj mamy dwa główne wnioski do zapamiętania, które chciałbym, żeby Państwo zabrali ze sobą z tego wystąpienia. Po pierwsze, odpowiedzialna robotyka pozwala dzieciom na przyjęcie bardziej krytycznego podejścia do robotów społecznych i po drugie, takie bardziej krytyczne podejście nie musi utrudniać skutecznego stosowania takich robotów w społeczeństwie, w tym do poprawiania dobrostanu dzieci.
Robots in society.
Bardzo dziękuję za uwagę.
Uh, Caroline, thank you very much for your speech.
Caroline, bardzo dziękujemy za Twoje wystąpienie.
Are there any questions?
Czy są jakieś pytania?
Hello. Thank you very much for your presentation. Super interesting.
Bardzo dziękuję za niezwykle ciekawą prezentację, szczególnie z tej perspektywy. I moje pytanie jest takie, czy w tym badaniu były też, był też udział rodziców, czy rodzicom też wyjaśniano, jak działają roboty społeczne, jeśli chodzi na przykład o ochronę prywatności, ponieważ to są dane wrażliwe, jeżeli roboty zbiorą takie informacje. Jaka była rola rodziców w tym procesie? Tak, dziękuję za to pytanie. W mojej pracy ja nie angażuję rodziców, natomiast
All the way in the beginning. She does in-home research.
jedna z moich koleżanek robi takie badania w domach, czyli po prostu kupiła pięćset takich robotów i rozdała je rodzinom w Holandii i przez dwa miesiące obserwowała, jak wyglądały interakcje dzieci i rodziców z tymi robotami. Ona zaobserwowała, że podejście rodzica do technologii jest bardzo ważne w, w kontekście tego, jak dziecko postrzega robota społecznego, a więc rodzice mają tutaj ogromną rolę do odegrania.
Robot literacy, so parents' knowledge is really still lacking a little bit.
Po drugie, widzimy też takie zjawiska, że rodzicom brakuje wiedzy na temat robotów, brakuje im kompetencji w odniesieniu do robotów, a więc tutaj musieliśmy informować nie tylko dzieci, ale też informować rodziców, żeby wiedzieli, jaka to jest technologia, jaką rolę będzie odgrywać, więc bardzo słuszne pytanie.
Alongside with that, to enable conversations.
A czy ma Pani jakieś informacje na temat tego, czy to jest jakiś rosnący trend w kontekście marketingu, czy mamy coraz więcej robotów przeznaczonych dla dzieci, czy w kolejnych latach powinniśmy się spodziewać, że będzie taki robot w co drugim domu na przykład? No, myślę, że to nie idzie aż tak szybko, jak media próbują to przedstawiać. Mamy oczywiście na rynku coraz więcej robotów, ale mamy też wiele firm robotycznych, które bankrutują. Myślę, że głównie jest tak dlatego, że mamy zbyt wysokie oczekiwania wobec robotów. Jak kupujemy robota czy e, korzystamy z niego, to mamy ogromne wymagania, co on może zrobić dla nas czy dla naszego dziecka, a jak Państwo widzieli na nagraniu, możliwości tych robotów są nadal dość ograniczone i mm, one są używane w e, społeczeństwie, ale w miejscach publicznych, głównie takich jak szpitale, szkoły, gdzie badacze mogą je kontrolować ręcznie, czy, czy terapeuci mogą nimi sterować.
Um, but mostly,
Nie tyle w domach one są obecne w przyszłości, prawdopodobnie tak będzie, ale ten trend będzie dużo wolniejszy niż nam się wydaje.
thank you.
Bardzo dziękuję.